Normalnie. No. Ja już wiem, kto mnie kurwa hejtuje, kto mnie podpierdala, kto mi kurwa daje bany, nie? Ta kobieta z tego sklepu, tamta z tego, ta z kwiaciarni, tamta z tamtego, to kurwa chyba z 50 osób, nie? Mnie hejtuje. No, dlatego mam bany, nie? Ale dobra, ja nic nie wiem, nie? Się nie zdziwcie, że będziecie mieli szyby wyjebane w sklepie. Kurwa, za to znowu bana dostanę na nowym koncie. Ale się nie zdziwcie, nie? No. Że moi fani, no, się po prostu wkurwią. Kurwa mać. Ja wiem kto to, no. Dokładnie wiem, bo teraz sobie tak pomyślałem, nie? Kto mógł mnie podjebać za to, za to i za tamto, nie? No. I sobie tak normalnie, na spokojnie, na trzeźwo pomyślałem. No. I zamyśliłem, kurwa. Normalnie. O kurwa, nie? Chcecie wojny, kurwa? Będziecie ją mieli. No. Tylko ciekawe, kto kurwa na tym skorzysta, a kto straci, nie? Jeszcze mnie podpierdol, że palę marihuanę, no. Udowodnij mi to, kurwa. Głupie pizdy jebane. W ogóle nie znają się na przepisach, no. A takie kurwa boruty chcą robić. Bo im się nudzi w robocie. O, mało klientów jest. A to tego podpierdolimy. A to tego podjebiemy. Bo ten se jabolka pije, kurwa. Ten piwo pije, kurwa. No. A powiedz ten, kurwa. Ten twój sąsiad, co mieszka obok. No. Co mięso, kurwa, na lewo sprzedaje. Myte, kurwa. No. Stare, kurwa, myte mięso, kurwa. I klienci u niego kupują, kurwa. To co, kurwa? To nie? No. Bana jak chuj będę miał za to, nie? No, ona ma duże znajomości właśnie, kurwa. Ale chuj tam. Wyjebane, kolejne konto sobie założę. Tylko wiadomo, kurwa. Starsze osoby tego nie kumają, nie? No. A młodzi wiedzą, kurwa, o co chodzi. Normalnie.
But I gotta slow right down. Slow it down.
A jeszcze mnie podjeb za coś, to ci zniszczę całkowicie życie. No. Do ciebie mówię właśnie. Bo ty oglądasz mnie na YouTubie. Ty nie wiesz, że Pato jest Bogiem? To już wiesz. Jestem synem Bożym. Dobra, kurwa. Koniec imprezy.